Przyszedł do szkoły z podbitym okiem i złamaną ręką. Powiedział, że się przewrócił. Szkoła uwierzyła. Zmarł miesiąc później, zakatował go pijany ojczym. Tak niewiele było trzeba, by Kamilek z Częstochowy dzisiaj żył. Zabiła go bestia. Ale pomogły w tym urzędnicza bezduszność, rutyna, obojętność. Nie możemy się dalej godzić, by życie dziecka zależało od samopoczucia nauczyciela, kuratora czy psychologa. Nie możemy pozwolić, by o życiu dziecka decydowała empatia urzędnika. Dlatego przygotowaliśmy ustawę o ochronie dzieci, która wprowadza ściśle określone zasady postępowania każdej osoby i placówki, której obowiązkiem jest dbanie o dobro dziecka. Nowe przepisy uszczelnią system, tak aby ci, co są odpowiedzialni za ochronę dzieci, wywiązywali się ze swoich powinności. W sądach każde dziecko dostanie swojego prawnego reprezentanta, który zadba, aby dobro dziecka, a nie opiekuna, było honorowane. Każdy sędzia, zanim wyda wyrok, będzie musiał porozmawiać z dzieckiem i poznać jego rację. Specjalny zespół będzie analizował każdy przypadek śmierci dziecka, tak aby wykryć urzędnicze zaniedbania i zapobiec im na przyszłość. Rozszerzamy także krąg osób, które mają kontakt z dzieckiem, zobowiązanych do weryfikacji w rejestrze pedofilów i zaświadczeń o niekaralności. Ochronimy dzieci przed krzywdzeniem. Suwerenna Polska to Polska bezpieczna dla swoich najmłodszych obywateli.